Drogi umiłowany synu, ten film jest bardzo krótki. To bardzo silna modlitwa, aby chronić Cię przed wszelkim złem. Proszę, udostępnij, zostaw like i wesprzyj nas, dokonując darowizny dla naszego boskiego kanału. Modlitwa wstawiennicza o wyzwolenie. Panie, Ty jesteś wielki, Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Ojcem. Prosimy Cię przez wstawiennictwo i pomoc Archaniołów Michała, Rafała i Gabriela, aby nasi bracia i siostry zostali uwolnieni od złego ducha, który uczynił ich niewolnikami. Wszyscy święci, przybądźcie nam z pomocą. Od niepokoju, od smutku, od obsesji, prosimy Cię, uwolnij nas, Panie. Od nienawiści, od prostytucji, od zazdrości, prosimy Cię, uwolnij nas, Panie. Od myśli o zazdrości, gniewie, śmierci, prosimy Cię, uwolnij nas, Panie. Od wszelkich myśli samobójczych i o aborcji, prosimy Cię, uwolnij nas, Panie. Od zniszczenia rodziny, od każdej szkodliwej przyjaźni, prosimy Cię, uwolnij nas, Panie. Od wszelkich form czarów, klątw, zaklęć i wszelkiego ukrytego zła, prosimy Cię, uwolnij nas, Panie. Panie, który powiedziałeś, pokój zostawiam wam, mój pokój wam daję. Przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, uwolnij nas od wszelkiej klątwy i spraw, abyśmy radowali się Twoim pokojem. Przez Chrystusa, naszego Pana. Amen. Synu, jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, proszę, udostępnij i zostaw like. To bardzo ważne. Niech Bóg chroni Cię od wszelkiego zła. Amen.